Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Mam dla was niespodziankę w postaci wywrotki, o której tyle razy mówiłem, że w końcu ją kupię i udało mi się ją dorwać pod Częstochową. Stary, poczciwy dziadek, Nissan, ale na nasze potrzeby i w sumie też na wasze potrzeby powinien się nadać, ponieważ on będzie pracował nie tylko tutaj, ale też na waszych budowach, jeżeli będziecie decydować się na budowę domu w naszym wykonaniu. Mam nadzieję, że dobrze się ustawiłem, ponieważ jest to moje pierwsze ładowanie takiego, tego typu, o takiego typu. Czyli, że ja będę sobie mini koparką wrzucał na wywrotkę, no i będziemy przewozić już tutaj. Co do pozwolenia, to od tygodnia możemy już budować, tylko niestety brakuje nam na to czasu. Dlatego dzisiaj nie powinienem się przyznawać, ale wam się przyznam, jest niedziela, no ale muszę wykorzystać ten czas, ponieważ od poniedziałku do piątku normalnie pracujemy. Sobota urodziny córeczki, więc musiałem być. Niedziela jest ostatnim dniem, w którym ma być ładna pogoda, ponieważ od poniedziałku jest załamanie pogody, więc stwierdziłem, że wykorzystam to, poświęcę te parę godzin, przerzucę sobie tą ziemię, bo boję się, że po deszczach, po tygodniu jakichś większych deszczy mogę mieć problem, żeby tą ziemię stąd zabrać i mogę się tutaj zakopać. Działamy! Mam nadzieję, że teraz się dobrze ustawiłem i będzie mi się dobrze wsypywać, ale to mówię, no też robię to pierwszy raz. Jak chodzi o coś takiego, bo kopać, no to widać, że coś już się człowiek ukopał. Teraz bardziej chodzi o ładowanie tego. Na szkoleniu miałem ładowanie. No ale to ja miałem koparkę ładowarkę, że podjechałem pod taką przyczepę, podniosłem, opuściłem i ma tematu, a tutaj jednak trzeba wszystko ręcznie. Dobra, jedziemy. Tu trzeba patrzeć, żeby nie zawinąć. No w miarę mam trochę luzu. Mm. I też trzeba ładować niepełną łyżkę, żeby nie było, że nas gibnie. W ogóle to ja miałem kupić Iveco. Jedno było takie dosyć fajne, ale miało tak wysoko, tak wysoko burty, że nie wiem, czy bym dał radę w ogóle wsadzić. Tym małym dziadkiem, znaczy dziadkiem, na małego dziadka, bo ja na, ten, na tą wywrotkę dziadek mówię. No dwadzieścia trzy lata. A swoją cenę mam. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że są to takie drogie sprzęty. Mimo tego, że są to stare sprzęty. Bo to jest dwutysięczny rok. Zapłaciłem dwadzieścia sześć tysięcy za nią.
No i zobaczymy, jak sobie poradzi. No ciężko mi wyczuć, ile to jest. Tam ze dwie trzy tony, ale będziemy ładować tak pomału z głową. No mówię, to są początki. To też trzeba być tego świadom, że nie da się nawalić nie wiadomo ile. Też jestem tutaj po wymianie jednego zaworu czy czegoś w tej mini koparce i też muszę rękę przyzwyczaić do niego, bo tam coś, jakiś miał problem ten zaworek i po prostu wymienili na nowy. I też muszę przyzwyczaić się do obsługi. Może to nie jest duża różnica, ale już inaczej się przesuwa i można po prostu zahaczyć. Ale tak jak wspomniałem, no ma być załamanie pogody. Tydzień czasu, dlatego muszę poświęcić parę godzin w niedzielę. Inaczej będę miał opóźnienia wszędzie. Oj, pomału naładujemy, wysypiemy. Przede wszystkim jak sobie tu zrobię miejsce, to będę mógł ustawić się trochę inaczej względem tej wywrotki. Bo tak to no to stoję tak bokiem i muszę pilnować, żeby tu tyłem nie zahaczyć. Jednocześnie, żeby ładować. Ale uważam tak na spokojnie, że przy tej ilości ziemi to ja tutaj będę miał z, a z dwadzieścia wywrotek. Ale mówię, na spokojnie. Nic się nie dzieje, mamy czas. Zwłaszcza dzisiaj, kiedy ma nie padać. Gorzej jakby to było jutro, że tam ma od którejś godziny padać i człowiek patrzy na zegarek, żeby szybciej i nagle pach, w burtę. Bo auto stare, bo stare, ale jednak szkoda by było uszkodzić, bo jak się nie psuje, no to mówię, będzie jeździł u mnie i będzie jeździł też na zleceniach u was. To jest dla was bardzo wygodne, bo nie musicie szukać kogoś i mu płacić, tylko będziecie mieli to u nas w cenie.
No nie wiem, ile tu może być, ze dwie tony? Nie mam pojęcia. Dobra, chyba jedziemy, bo zobaczymy, jak sobie poradzi. Tu na szczęście nie ma turbiny, nie trzeba chłodzić, bo w koparko ładowarkach to nas uczulali, żeby tak nie gasić. No ale tutaj to nie ma bardzo co. Dobra, mamy tak, mamy tak, siąść bardzo nie siadło. No obstawiam, że może ze dwie tony będzie, aczkolwiek na tą stronę więcej wysypałem. Daleko nie jedziemy, bo tak to można byłoby to rozłożyć, żeby nas nie bujnęło. Dobra. Jedziemy z tematem. Ech, jeszcze nie sprzątałem od kiedy kupiłem. W ogóle nawet nie zaglądałem do schowków. Tylko tyle co olej sprawdziłem. Otworzymy sobie okienko. Korbotronik. Najlepsze to jest to, że tutaj nie wiem, czy jeździliście żukiem. O, może tak będzie lepiej widać. Cześć. Bo to mogło być trochę za nisko. Nie wiem, czy jeździliście kiedyś żukiem i tam biegi chodzą odwrotnie, czyli jedynka to wsteczny, jedynka to wsteczny, dwójka to jedynka. Pani kierownik przyszła
I się załamała.
i się załamała. A dlaczego?
Że tak wolno.
<laughs> Nie, bo ogólnie ja myślałem, że tutaj to będzie z dziesięć samochodów, bo to tak wygląda, że dziesięć samochodów i, i, i tyle. Natomiast ja ubrałem tylko to, co tutaj widzicie. Ja już trzy samochody wywiozłem. Czwarty właśnie ładuję. Portki zmieniłem, bo jest gorąco. Jakbym miał tutaj kabinę w tej wywrotce, wywrotce, tej, tej mini koparce, bo już mi się mylą te pojęcia od tego chyba słońca, to chyba by mi się wszystko to możliwe zagotowało.
Byś miał też tylko.
Możecie teraz zobaczyć, ile to jest trzy wywrotki. Nie wiem, jaki tonaż, obstawiam, że tak do dwudziestu, do, do trzech, do trzech ton dochodzę. Może dwóch, a nawet nie widać, no. Więc tutaj są trzy, samo-, y, trzy samochody. Zaraz będzie czwarty samochód. A zobaczcie, ile tego jeszcze jest do zebrania.
Powiem ci, że ja myślałam, że przyjść, przyjdę, a tu połowy już nie będzie.
Szybkie podsumowanie. Ile tych samochodów poprzychodziło? Kruszywa sześćdziesiąt ton bodajże. To zobaczcie, sześćdziesiąt ton samego kruszywa oraz tego róbka pod spód poszło ile?
No, no jakoś tak.
pięć samochodów też jakoś tak po dziesięć ton. Czyli jest tutaj ponad sto ton, jakby licząc to, co jest w ziemi, jest tutaj. Czyli około sto ton tu jest. A samochód bierze max trzy. Więc ja liczyłem, że dziesięć samochodów przy niedzieli, szybciutko, dwie godzinki i gotowe, ale jednak się nie uda. I tak jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, tutaj gdzie jest ta ławica, tu jest wysokość naszego, e, naszego, naszej wylewki oficjalnej, gdzie będzie, e, będą panele czy płytki, więc tyle musimy nanieść. Oczywiście nie w tym miejscu, bo budynek będzie w tym miejscu. Dlatego, żeby to sobie tak powiem nie pozostawiać, daję dalej. Bo tu jak będę teraz wybierał skarpówką ziemię pod ławicę, znaczy no pod ławy, no to mogę sobie przerzuca, przerzucać tutaj, nie muszę używać samochodu. Natomiast jeżeli bym sobie powsypywał już tu równo, w tym miejscu, no to nie miałbym problem z, z przerzuceniem tego później. Więc na razie dajemy sobie w takiej odległości. Dam tutaj jeszcze jeden samochód z przodu. Ewentualnie dwa, zobaczymy. No i tutaj. Tutaj już będziemy dawać. I wydaje mi się, że jak będziemy zasypywać, to raczej bez koparko ładowarki się nie obędzie, bo będziemy tutaj cały dzień robić, więc jak nie dłużej. Więc wezmę koparko ładowarkę, mam tutaj sprawdzonego operatora i jednocześnie jak będzie mi zasypywał, no to poproszę go, żeby tutaj mi to rozplantował z przodu. Więc będzie dobrze, będzie dobrze. Dobra, idę dalej pakować, bo nie chciałem stracić całej niedzieli, a na to wychodzi, że trochę, trochę je stracę. Julci zepsuje tor do Palkula, bo tutaj przychodzi codziennie, chodzi sobie od końca do, do początku albo od początku do końca. Mówi Palkul, tata. Natomiast postaram się zrobić Palkul obok. Adaś jest, żona jest, cieplutko jest, fajnie jest. No i ładuję sobie pomału dziadka.
Nie ma chyba, nie?
Dziwnie mi się jeździ jak w żuku, kiedy mam te biegi odwrotnie. No ale miałem żuka, miałem Trabanta, więc znam temat. Tu ogólnie w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, tu ziemniaki kiedyś były. I tutaj właśnie tym żukiem się jeździło i Trabantem i się zbierało z pola. Więc widzicie jaka, jaki kawał historii? I wracamy do korzeni. Tylko tym razem jak chodzi o samochód, czyli znowu te biegi do tyłu i przypominają się te lata, kiedy stonkę się zbierało do słoika.
No, było.
<laughs> Były te czasy, dzieci tego nie pamiętają.
Za pieniądze.
Tak, cały dzień zbierałem stonkę, dostałem na lizaka od dziadków. Pamiętam. Młodzież tego nie pamięta, co było kiedyś. Jak człowiek zasuwał. Jakie były ceny kiedyś, że człowiek dostawał złotówkę i ustawiony był do końca życia. <laughs>
Cały dzień do sklepu lata.
Dobra, działamy, bo trochę tutaj zejdzie i raczej nie uda się tego dzisiaj zrobić, bo jest niedziela, nie chcę stracić, ale przynajmniej tutaj pod tę ławicę chcę wyciągnąć. Też muszę pamiętać, że samochód jest świeżo kupiony i dopiero przejechał od sprzedawcy do mnie i u mnie zostały tylko sprawdzone płyny, czy się wszystko zgadza. No i u mnie pracuje, więc też muszę pamiętać, że jest to jakby nie było nowy nabytek, który nie wiem jak będzie działał, żeby nie było nagle tak, że się olej skończy, albo będzie wyciek, albo ciśnienie rozerwie przewód, no bo to jest wszystko, wiecie, w fazie teraz testów. Tak jak ta mini koparka, która po trzydziestu motogodzinach miała jakiś problem z zaworkiem, trzeba było go wymienić na gwarancji, no i teraz śmiga elegancko. No to teraz tu może być tak, że też jakiś przewód będzie wymiękał, no i trzeba będzie go wymienić na świeży, bo teraz dostanie obciążenia, jak przerzuci ponad te sto ton i może szczelić, więc też trzeba to obserwować. No dobra, działamy, działamy, bo chcę z żoną jeszcze na spacer pójść z synkiem i z Julcią.
Synek. Nie widać cię. A, słoneczko. Co ten tata kopie?
Mówisz, że ujęcia z drona?
Tak. Lepiej widać. A.
Bo zepsujesz!
Dobra, żona, jak ja tam podjadę, to mi to otworzy, dobra? Tak, żeby te...
Ale jak to się...
No tak. No tak, żeby tutaj te bolce puściły.
Aha, no. Dobra, okej.
Teoretycznie ja to normalnie może na otwartym, ale jak jesteś, to pomożesz.
No oczywiście, że pomogę.
O!
O!
Zapomniałem, że to dziadek.
O! Nie popisałeś się!
<laughs>
O!
Stary, poczciwy diesel.
Pasuje ci!
No widzisz?
No.
Będziesz mnie brać?
No pewnie.
Tu?
No, nie wiem.
No to open.
Yy.
Już?
Chyba tak.
Tak?
No chyba tak.
Nie w tę stronę. Wszystko?
Wszystko.
Czujesz to?
Włosy myłam.
To jest porządna ropa.
<laughs> To tak wolno opada?
Nie, tu jest... Tu jest zapór.
A.
Ale po co tak mocno, żeby to ciśnienie było?
No nie wiem.
Schodziło do zbiorniczka, a tak to sobie pomału padnie, ja sobie dojeżdżam.
Nie znam się.
I co? Tylko trzeba pamiętać, bo on potrzebuje, że mu...
No okej.
No nie może od razu heftnąć. Nawet jak jest ciepły, to on potrzebuje poczekać i dopiero. No ale no to cóż, trzydzieści, dwadzieścia trzy lata. Ma, ma prawo.
Tyle co ja.
<laughs> Chyba razy półtorej.
<laughs> No, chyba ty.
Synuś.
Synuś, siedź grzecznie.
Noga wywalona wiecznie.
No bo opala się.
Wiecy kopyto, tak? Dobra, zbieram co tu jest i mówię, spróbuję dojść do końca dzisiaj.
Co?
Znaczy do końca pod tą. <laughs>
No. Czekaj, bo, czekaj, bo nie wiem czy...
Siadaj, baby.
A, to jest rączka.
Siadaj, baby. Podtrzymaj tutaj tego pilota.
Czekaj, bo... O, patrz.
Już obczaiłem, dlaczego na dwa razy pali.
No.
Prawdopodobnie ten przewód paliwowy, co widać, że się poci, to może gdzieś tam bąbelek powietrza taki wchodzi. Trzeba wymienić i powinno być git.
Cofnęłam się w czasie, jak siadłam do tego samochodu. <laughs>
A widziałeś biegi? Patrz, bo nie każdy wie. Jedynka normalnie jest tak, a to jest wsteczny, a tu jest jedynka tak.
No widzisz? O matko.
No co?
No nic.
Do lasu cię wywieźć?
Się śmieję, że w czasie się cofnęłam.
W kawalerkę jak jeździłem, nie miałem lepszego, nie przejmuj się.
Jak to nie?
Nie ma ręcznego, to podtrzymaj hamulec.
Co? Poważnie?
No poważnie, no co ty mi...
O nie! Czekaj. Czekaj, bo to jest ten. No weź.
No, podtrzymaj.
Boże, poważnie, mam tak siedzieć?
Czekaj.
Już?
No, puść.
O matko.
No to jest ręczny drugi. Nie miałeś tak?
To musisz mieć kierowcę drugiego.
I wsteczny do przodu. Dobra, zawór puszczony. Pompuj, naciśnij sobie ten.
A czekaj, bo mam paznokcie długie.
Czyli ten wyżej jednak.
Ona patrzy w lusterko, czy gdzie?
Będzie słychać. Dobra, poczekaj, niech trochę zsunie się. Dobra, i teraz do góry. Dobra, wszystko chyba wypadło.
No właśnie, i co teraz w dół?
To nie działa. Tutaj trzeba naciskać.
Aha.
I tak wygląda robota.
W niedzielę.
W niedzielę. Da się? Obciąć się nie miałem kiedy, ale w niedzielę trzeba coś zrobić.
To ja cię obetnę.
Dobra. Wystarczy na dzisiaj, bo za długo schodzi. Myślałem, że trzy do czterech godzin i cały plac gotowy, a tu wychodzi, że ja już jestem ze trzy i pół godziny, a dopiero jest... <laughs> Obczajcie to, ile jest tej ziemi. To się tak wydaje, że tego jest malutko tutaj. Ale z tego, co zauważyłem, to wystarczy nam.
O.
Spokojnie, lala. Z tego, co zauważyłem, to tej ziemi nam powinno wystarczyć na podsypanie całego podwórka. Chodź.
Moment. Poczekaj, nie wiem, gdzie się wychodzi.
Spokojnie, dojdziesz do tego.
O, czekaj, czekaj. Wypadnę. O matko. Gdzie ty jesteś?
Troszkę piasku. I tak jak wspomniałem, o to jest tylko tyle, ten fragment zebrany. Nie wiem ile tych, nie wiem ile wywrotek to było, ale nie mało.
Kochanie, a teraz sobie przelicz, ile czasu spędziłeś na wykopywaniu tej ziemi. To ty, to sobie teraz wy, pomyśl, ile potrzebujesz, żeby to wywieźć.
trzydzieści motogodzin. No to ci mówię, trzydzieści motogodzin wybierałem to.
No, to tyle samo potrzebujesz.
Tak, ale stąd nie muszę brać, bo stąd już będzie na podsypanie tej strony, więc ona może być tylko, albo może tu zostać, albo mogę ją przesunąć nawet łyżką. Jest szybciej niż tutaj się martwicie, żeby w burtę nie walnął.
No.
Więc to powiedzmy mogę zostawić. No i tamto. Natomiast no już coś widać. O. I tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj sypiemy, bo będziemy musieli tu podnieść teren. Ale nie będziemy podnosić całego terenu do płotu, tylko tutaj jak jest nasz dom. Więc to, to jest już najdalszy moment, jaki będzie tutaj na tym, koło tego domu. Czyli tam i będziemy robić tak i w dół. Chyba że zmienimy zdanie, to znowu będziemy kolejne trzydzieści motogodzin przerzucać. Dobra, ja się z wami żegnam, bo i tak nic z tego nie będzie. Myślałem, że szybciej uda się to zrobić, natomiast e, musiałbym poświęcić calutką niedzielę od piątej rano do wieczora, żeby to przerzucić, a wiem, że żona by mnie zastrzeliła.
No, mam naszykowane już. <laughs>
Ślepaki.
Tak.
Dobra, więc na razie cześć. My jedziemy gdzieś na lody.
Tak.
W niedzielę.